Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj mam przyjemność przedstawić Państwu Renault Kangoo w wariancie elektrycznym. Samochód ten posiada baterię o pojemności czterdziestu pięciu kilowatogodzin, która przy ładowaniu prądem zmiennym może przyjąć aż dwadzieścia dwa kilowatogodziny na godzinę. Wariant elektryczny Kangoo sprawia, że jest to idealne rozwiązanie, gdy zajmujemy się branżą na przykład budowlaną i chcemy się poruszać gdzieś po mieście. Z racji na jego wymiary będzie to idealne rozwiązanie. Prezentowany przeze mnie wariant jest to wariant L jeden, którego długość całkowita wynosi cztery i pół metra, a długość przestrzeni ładunkowej to jeden i osiem dziesiątych metra. Występują także warianty L dwa, których długość całkowita wynosi aż pięć metrów, a długość przestrzeni załadunkowej to dwa i dwie dziesiąte metra. Elektryczne Renault oferują nam nie tylko vany, mamy także wersje osobowe tego samochodu, na które możemy wziąć dofinansowanie aż do czterdziestu tysięcy złotych.